Telewizorku. Come on. I w backhandzie. Spokojnie.
Jak trik nazywa?
I pas na piłeczkę i ciach. I pas na piłeczkę i ciach.
Dobre, dobre.
I pas na piłeczkę i ciach.
Przekazujemy rakietę.
I hop. Trenerze Michale! Trener popatrzy, jaki tu mamy talent.
Ulala.
Talent.
No, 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 jeszcze jeden trik.
Normalnie, normalnie talent. To zobacz.
Super.
Świetnie, bardzo ładnie. Piąteczka. Świetnie. Superowo.
Uwaga, bo tu triki są, dawaj tu.
Proszę bardzo. Ania, wyjdź troszkę bardziej w lewo. Okej.
No, jak się nazywa ten trik?
I jedziemy. Niziutko rakieta. I ciach. Tu jest też.
Dziurawa rakieta.
I druga strona od razu. I druga.
A, tak skoczyło.
Świetnie.
Jeszcze raz, dawaj, powtórz trika.
Świetnie. I druga strona od razu ciach. Tu też jest rewelacyjnie.
Wow, dobry trik.
Świetnie.
Całkiem nieźle. A jakiś obrocik coś podłużany, za głową.
Świetnie.
No tak trzeba, panowie, no przekazujemy rakietę.
Świetnie. Rewelacja piąteczka. Superowo gra. Świetnie. Jedziemy.
Cofamy się. Cofamy się, bo...
Stań troszeczkę na lewo, na lewo bliżej tutaj, a dziewczynki zapraszam na koniec, na koniec, na koniec, na koniec, na koniec, na koniec, na koniec.
Cofamy się. Dobra, dawaj, do linii, do linii, do linii. Ulala, jak się ten trik nazywa?
Uwaga. Uwaga, leci.
Super piorun.
Hop.
To był trik.
Jeszcze raz.
Bele, bele, no. To jeszcze kolejny trik będzie.
Super. Uważaj.
Ho, ho, ho.
Świetnie, uważaj.
To był trik. Dziura w korcie.
Jeszcze raz. O właśnie, na, na drugą stronę.